Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń pięćset dwa trzysta czternaście dziewięćset trzydzieści.
Zapraszamy na stronę kapiak kropka p l. Kupujesz czy licytujesz? W sklepie kapiak kropka p l ty decydujesz. Sklep internetowy i aukcje jednosekundowe w jednym miejscu. Kupuj bez stresu lub licytuj. Uwaga! Sprowadzamy na zamówienie hurtowo i detalicznie każdy produkt wybranej firmy działającej w Wielkiej Brytanii. Zapamiętaj ten adres w w w kropka kapiak kropka p l.
Znaczy nazwa jak była, jak była wymyślona, to nie oznaczała nic, bo po prostu dobrze brzmiała, a później w trakcie funkcjonowania zespołu po kilku latach okazało się, że nazwa mm, ma dw- dwa podstawowe znaczenia, to znaczy w języku indonezyjskim, o ile gdzieś tam w Indonezji funkcjonuje jako serce po prostu, a w mitologii germańskiej jest to jeden, e, czy tam skandynawskiej, jest to jeden z wilków, który e, pożera księżyc. No i tak akurat e, mm, okazało się, że to po prostu jest nam bardzo bliskie, bo generalnie bazujemy na jakimś tam e, rytmie serca, jak każdy chyba zespół, jak każda muzyka w ogóle, jak każdy rodzaj muzyki. A zwierzęta, wilki i w ogóle ten księżyc też nam nie jest obcy, bo mieliśmy takie e, nawet taką jedną okładkę płyty dosyć ważną, którą robiliśmy sami, także.
Przyjechaliście z Torunia. Długo gracie w takim składzie? W duecie gracie tylko, tak?
Czy generalnie gramy w duecie z, od kilku lat.
Przynajmniej w Pile.
Wcześniej graliśmy w innym składzie. Też z nami występują inni muzycy zaprzyjaźnieni. Ale generalnie zespół, fundament zespołu stanowimy my, Rafał Kołacki, Rafał Iwański.
W tym składzie gramy od dwa tysiące piątego roku.
Najkrócej można powiedzieć, że to jest muzyka grana na instrumentach akustycznych, etnicznych, a zarówno takich znalezionych przez nas i przerobionych nieraz, perkusyjnych w przeważającej mierze, gongi, perkusjonalia, grzechotki, ale też instrumenty dęte, różne piszczały, flety.
Macie jakieś wykształcenie muzyczne?
Nie.
Profesjonalnie nie, ale, ale gramy od wielu, wielu lat, jeszcze zanim powołaliśmy zespół Hati, to też wykonywaliśmy inne rodzaje muzyki, bardziej zbliżone, no, rockowe, że tak powiem.
Jesteśmy samoukami.
Też, też oprócz tego gramy w innych zespołach, więc mamy inne projekty jakby także.
Fundament stanowią gongi.
Mhm.
Gongi, które generalnie lubimy bardzo, dlatego na nich gramy i poszerzamy cały czas nasze instrumentarium, dokupujemy sobie odpowiednie, odpowiednio zestrojone, odpowiednio dobrane brzmieniowo gongi. Po prostu na, na tym opiera się nasz fundament, kształt, nasz szkielet w ogóle naszego zespołu. Ewentualnie do gongów yy, dołączamy inne instrumenty perkusyjne, takie jak bębny, czy bębenki, czy grzechotki, ale generalnie kształtem są gongi, które jakby są bardzo ciekawym instrumentem, ponieważ zawierają bardzo dużą, a, bardzo dużą liczbę alikwotów, czyli takich dźwięków, które e, nie są, e, nie są dokładnie określone, nie są, nie, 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 nie ma też jakby patentu do końca, jak można zagrać, żeby uzyskać taki dźwięk. Jest dużo przypadkowości, co nas w sumie bardzo inspiruje, bo jakby nie, nie, sami się nie spodziewamy, sami nie wiemy, czego się spodziewać po tym instrumencie.
Akustyki zależy też zapewne.
Też oczywiście preferujemy koncerty grane w ogóle bez nagłośnienia.
Tak. Ostatnią płytę nagraliśmy w dwa tysiące ósmym roku, została wydana w zeszłym roku. Ma tytuł K, a w tym roku możemy rzeczywiście powiedzieć, że był pewien przełom, bo zaczęliśmy współpracę ze Sławkiem Ciesielskim, byłym perkusistą Republiki, który również mieszka w Toruniu. Oprócz tego, że był perkusistą Republiki przez dwadzieścia lat, to jest świetnym perkusjonistą i świetnie się z nami współpracuje razem. Również dlatego, że używa on innych instrumentów nieco niż my, bardziej melodycznych nieraz.
Ale dobrane świadomie na zasadzie kontrastu, po prostu generalnie bardziej drewniane instrumenty perkusyjne typu marimba czy ksylofon drewniany plus jakieś temple bloki.
O. W Pile nie, gramy już trzeci raz. Pierwszy raz graliśmy w dwa tysiące ósmym roku. Dzięki temu, że Henryk Palczewski, tutaj mieszkający, propagator muzyki niezależnej, takiej awangardowej, już od siedemdziesiątych lat, sprawił swoimi recenzjami i audycjami w radiu, że zrobiono nam koncert tutaj. Ludzie zrobili w dwa tysiące ósmym roku i, i ci sami ludzie zaprosili nas, jak założyli Atmana tutaj w maju tego roku i się bardzo spodobało chyba im, nam też. I jadąc ostatnio do Danii, wstąpiliśmy na obiad i zaproponowali, żebyśmy zagrali kolejny raz. A tak się składa, że jedziemy teraz do Getyngi grać na festiwalu. Nie omieszkaliśmy się tutaj po- pojawić ponownie.
Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń pięćset dwa trzysta czternaście dziewięćset trzydzieści.